Panie, chciałbyś być taki gruby jak ja. Jestem spuchnięty, bo twoja matka dupą mi usiadła na moją mordę, a ja powiedziałem zejdź, ona powiedziała, że nie. <laughs> No i niestety, kiedy ten Asmodeusz będzie dostępny? Nie wiem, czy dałbym radę, ale marzenia są po to, żeby je spełniać. Co mnie ominęło przez tydzień? Nic ciekawego. Parę tysięcy SM przejebane. Czyli w sumie Asmodeusz będzie otwarty za 2 days. Nie poszły, ale jest update. Psycha kurwa siadła, że nie poszło i Jakub se ulepszył. Więc może zejdzie. Ciężko na razie, bo no to jest dosyć drogie, nie? Nie każdego stać na Lego, kurwa, nie? Zobaczcie. Wydaje mi się, że cena jest adekwatna, bo najtańszy mityczny to jest 100 wonów. Więc mógłbym policzyć razy 3, ale mówię, dam za tyle. Dostałem odpał. Co działa tak samo, kurwa, jak dusza, tylko że dusza dawała 50%, a tu dali 10% na 200 ataków. Wiecie co, mogą sobie to w pizdę wsadzić w sumie, moim zdaniem. O kurwa, czteły. Ja po prostu, nie, znaczy nie widzę sensu dawania lepszego. Będę wymieniał kiedyś na wyborny, nie? Powiem szczerze, no... Wystawiłem ametyst przejrzysty, bo zrobiłem dzisiaj. Zobaczymy, czy zejdzie, nie wiem, ale no mam wony na ulepszenie broni, nie? Na dwa razy w sumie wychodzi. Ale wiecie co? No wiem jak będzie, kurwa, nie oszukujmy się, że tą broń ulepszę kiedykolwiek. Będę przepalał hajs w nieskończoność, a samobuja strzelę. Taka prawda, albo ta gra upadnie. Dwie możliwości. Nie widzę innej. No nie mogę, kurwa, zmniejszyć ryja filtrem. Masz. <laughs> Mniej spuchnięty? <laughs> Teraz kurwa sweet, ale biceps kurwa za mały. Dobra, co ja chciałem? Lepiej bez kamery, to zamknij oczy, kurwa, jak mnie oglądasz. <laughs> Ale tu są jebani hejterzy, no ja pierdolę, ja was tak nie wychowałem. Wina matki pewnie. Dobra. Więc tak, ogólnie no powiem wam szczerze, ciężko z tą bronią. Nie wiem, naprawdę, ja sobie mówię, że jak tą broń ulepszymy na plus 14 od firmy, od Jakuba, 10 godzin streamowania z dupy, kurwa, walne pod rząd. Kurwa, jak dzisiaj będzie na plus 14, 10 godzin Metina, potem 10 godzin Simsów. Mogę nie spać, kurwa. For widzowie. Ale jak nie wejdzie, to losowa osoba dostanie bana.
Czary, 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 mary, o, sąd dostanie. Akurat myszka wskazała twoją wiadomość. A to, że się tą myszkę nie widzieli, trudno, musicie wierzyć na słowo. <laughs> Ta, słyszałem, że deska, że nie odrzuca jak silne ciało. Widziałem, że Katastrofik się podniecił, a odpisali Katastrofikowi, że chuj ci na łeb i naprawimy to skurwysynie, żeby Likan dalej był gównem. <laughs> Kurwa, jak można grać Likanem? Ja nie wiem. Naprawdę. Jak można grać Likanem? Dobra, kurwa, spalmy to i siema. No, nie powiodło się. Mówię wam, jak kiedyś zobaczę napis, że się powiodło, kutas stanie, przerwę streama i idę walić konia, nie? Naprawdę. Ale na pewno nie za mojego życia. Nie wiem, ja powiem wam tak, chcę przypomnieć, kiedy ja kurwa rytualnym kamieniem cokolwiek kiedyś ulepszyłem. Kurwa, te kamienie to chyba gorsze od magicznych, nie? A właśnie, nie zrobiłem misji tak przypadkiem? O, uwaga. O, coś tu się dzieje. Bokami te super nagrody. Dostałem tak, Muranga, Marty Axwar. Albo Marty Xwar. No i tyle, no to widzicie, nie? Jakieś tam lecą rzeczy. Dobra, wyślijmy dalej. Kiedy planujesz levelować postacie? Dzisiaj właśnie robimy przygotowania na to. Dzisiaj robimy na to przygotowania. Na niedługo będziemy expić kolejne postaci na level czempiona. Dzisiaj tak mniej więcej zobaczymy, jak się przygotować i tak dalej. I problem słupów. Mam postać na 61 level. I może mogę mieć słupa, nie? Na szamanicy chyba mam. Ale co dalej, kurwa? W sensie 31, 61, 91. No i to jest problem, nie? No bo 90 level może jeszcze jakoś zdobędę. Skądś zdobędę. Ale jak ja mam wbić 60 level? Tu mam 61. No to zawsze mogę ubrać, kurwa, jakąś postać stąd. Nie 61. Czyli 31 level. Wziąć tą postać, ubrać i podexpić tamtą postacią. Ale co ja mam zrobić do levela 30? Razadorami wyexp?
To jest kurwa nie głupie. Przecież tam jest exp normalnie. Ty panie, powiem ci, nick masz chujowy, ale pomysły gituwa. To nie jest głupie, to nie jest głupie. No i kurwa muszę doładować SM-y, nie? Mam pety z expem. Mam jakieś tam itemy na expa. Ale wiecie, co jest najgorsze? Jedna sprawa. Zaklęty las. Nawet nie grota. Moi drodzy. Jeżeli teraz wyszedł update na 110 level, żeby zrobić te nowe kory, to ludzie będą napierdalać. W ogóle przejedźmy się na zaklęty las o tej porze, o. Zanim będziemy dyskutować dalej, przejedźmy się tam, kurwa, zobaczmy, jaki będzie tam rozpierdol. Patrzcie, jedna osoba na spocie, druga osoba na spocie. I tak będzie na każdej miejscówce. Jedna osoba na spocie, druga osoba na spocie. No, na siłę można byłoby postawić, nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić, powiem wam szczerze. Czy zrobić to tak, żeby doekspić postać po prostu na solo, czy w party z Surą? Na pewno na grocie z Surą będzie najlepiej, nie? Zarobek Serpenta to jest około od 30 do 50 won dziennie. Dziennie, kurwa. Więc no nie mogę sobie nie pozwolić na to, żeby to wyekspić. Kolejny jakiś random ma decha, ja nie mam. W ogóle zobaczcie, jak śmiesznie to wygląda. Czemu to nie mogły być skrzydła na przykład, nie? Albo no nie wiem, jakiś item, jakaś korona, że skille ci konne działają. Nie wiem w sumie, co, nie wiem, wasza stara na przykład i na niej można byłoby pobierać na plecach. A nie mam pojęcia. Pewnie z jakiejś firmy stokowej wzięli model, zapłacili 5 euro, Fire and Hanys. Może mieć po premię. Parę osób ma na globalu współpracę. Sanek chyba ma, Lexo, Katastrofik, tam parę ludzi ma. Jutro jebane Simsy na drugim kanale. Polecam sobie zasubować, macie link w opisie, żebyście potem nie mówili, że tego streama nie było. Ale V-Kubon dzisiaj, powiem wam szczerze, pojechał po bandzie. Uwaga, zacytuję moją rozmowę z V-Kubonem dzisiaj. Zapytał się mnie, skąd tą deskę można wziąć. Ja mu powiedziałem, że dla youtuberów, co mają partnerstwo i ich widzów, bo kody dostali. On napisał: partnerstwo z Grafem to mi na jakąś gejowiznę wygląda. Biorąc pod uwagę, jak wszystkich dymają na kasę. <laughs> Jak podsumować wszystkich youtuberów, kurwa, z Polanda? Yo, +1, kurwa. Sprawdźmy, czy faktycznie 200 szkat, ok, sprawi mi 30 level. Dobra. Trzeci level X.
No, chyba 30 nie będzie. Ale pieniążki są. No nie, nawet jakbym kupił drugie 200, to nie wbiłbym 31. Skrzynię mroku? Nie wiem. Sprawdzimy, ile skrzynie mroku chodzą. Dawajcie symboliczne 50. Jak nie wbiję, to syf. Sprawdźmy. Bez sensu, lepiej te brązowe skrzynie, okej. Kto tam powiedział ten? Kto powiedział kurwa mroku, że mam kupić? Blade kurwa 2. 15 zł widzę. A bo zaraz się pożegnamy. Dzięki. Jedyny prawilny widz. Poleciał, ale oddał w naturze. Dobra, ostatni level. Tak jak mówiłem, chyba niepotrzebnie kupiłem te 200 szkat kolejnych. Na członka grupy to daje. Szybkość ataku i szansa na unik. Szybkość ataku działa na grupę całą? Powiedzcie mi. No to kurwa kozak. Szybkość ataku mi na służy brakuje. Na P bym se to wbił. Ile na P to daje? 25% szybkości ataku. Panie kurwa! Przecież to jest zajebisty buff. Dobra, no to mam 61 level, mogę w party pójść. Muszę zobaczyć, jakie itemy mi brakują. I zaraz kurwa ekspiotko będzie. No co jest kurwa? Halo? No ja pierdolę! <laughs> Ja się faktycznie zaraz popłaczę. Koniec kurwa, robimy koło czasowe. Nie chce mi się w to grać kurwa. Luxon przegrywie pierdolony. Losujesz. Dobra, jakby co, to można zbanować Luxona, nie? Pamiętajcie. Nieźle jak na niego. No nie pierdol, że ja zrobiłem wszystkie postacie, ale nie sura mężczyzny. No ja pierdolę, ty kurwa ruda, ruda idiotko, nie? No tak, no. <laughs> Co za kurwa debil, czemu ja takie postacie w ogóle porobiłem? Same woje praktycznie. Czemu ja w ogóle woje porobiłem? Nie wiem, co ja miałem w łbie, jak robiłem same woje. Nie wiem, może jakąś miałem wizję, kurwa.
Tak. I je, kurwa, itemy znikają. O, patrzcie, darmowy teleport do miasta. Jestem surą potężnym. No i kurwa git, dobra, teraz co musimy zrobić, widzowie? Teraz musimy doładować kurwa Isa na tym likanie. Kupić buty wiatru. Nie chcę kurwa będą. Dobra. Dobra, już mi zużyj wszystko, co się będę pierdolić. W takim bądź razie bronię młodych bohaterów, dziękuję. Tu i tu. Daj mi auto eliksir, bo się nie będzie pierdolić z eliksirami. Panie, mam napierdalać trzema, nie chce mi się. Wolę po kolei, na spokojnie. Liczę na to, że w item shopie pojawią się pedeki 300% albo te jednogodzinne 100%. Wolę expić szybko jedną postać, a potem się mniej pierdolić z innymi, po prostu. Jak będę expił 3 na raz, to się potem zawiodę, bo będę sobie pluł w brodę, że miałem chuj. No i więcej nie mogę jakby cisnąć, nie, no nie da się. 560, no spokojnie 700 mógłbym wycisnąć, jakbym miał jeszcze kostium. Nie wiem, o co chodzi, wtapujemy? Kurwa, boomerze jebany. Siabada, siabada. I już mam 60 level, taki sam jak na surze. Kiedyś musimy zrobić challenge z item shopem do setnego levela, o. Że wiecie, że mam dostępne itemy, znaczy itemy nie, ale że full is, nie? Że do tasowania, wiecie, na pełnej kur... Co myślicie o takim challenge'u? Mam załóżmy, nie wiem, 12 tysięcy SM do dyspozycji i moim celem jest bicie, nie wiem jakiego levela. Taki zrobimy następny challenge na full isie. Co o tym sądzicie? Dobra, 65 level, here. 55 minut expie, moi drodzy. Jak tam Crowni? Teraz ja wszedłem do Tibi. Widzę, że Metin się znudził. Wiecie, czemu się Metin znudził? Bo za dużo kasy trzeba wydać na Metina. Na Tibie wydaje się później większą kasę, ale na początku Metina w chuj kasy idzie właśnie. Ciągle dużo kasy idzie, to jest taka stabilna duża kasa, nie? Teraz ja rozumiem trochę tej Tibi. Pewnie jakiś OTS, Rookgaard, nie wiem. To on kurwa odpierdala, patrzcie.
Zapalił drewienko po prostu na streamie i tyle. Nie no, nie będę tego komentował, bo zaraz mi powiedzą, o hejter, kurwa. Ech, jebać was. Dobra, widzowie. Idę, bo zaraz będzie kurwa padać. A ja chcę bić na 7.5 dzisiaj, mieć spokój z tą postacią. Ja ZW, nie będzie mnie pół godziny. To kurwa rzekasz, jakbyś ty zapłacił przynajmniej złotówkę, to bym nic nie mówił, bo miałeś prawo, by się przypić. Ale zawsze się przypijają ci, co nigdy nic nie płacą. Kurwa, tego nie rozumiem. Pan z rowerem, który bardzo fajnie się chwiał, bo mój pies w obroży ma czerwone światełko i miga, bo często z nim chodzę w nocy. No już były dwie, trzy sytuacje, gdzie ktoś by go przejechał, nie? Bo najebani wracają. Podchodzi do mnie z tym rowerem, prawie się wyjechał. Masz może fajkę? A ogólnie fajnie się pies świeci. <laughs> Pozbyłem się mróweczek, ziomek, pozbyłem się. No, ta sura jest z postaci, gdzie mam główną surę, a ja robię konta na Serpenta, żeby mieć pełne party. Zobaczymy, jak mi ten Likan pójdzie do wbicia do 120 levela. Jak szybko, to robimy kolejne dwie postacie. Jak wolno, to kurwa od kogoś pożyczę konta. Zobaczymy. Zobaczymy, jak szybko wyekspię tego Likana. Likan jest dla mnie ważny, nie? Bo on daje buffy na party. Musiałbym mu wbić z klana P, Indygo. A to łatwo będzie, bo egzo nie są drogie. Więc nawet samymi egzo wystarczy kupić ponad setę i bez rat można to wbić szybko. Ech, kurwa, niedługo moja siostrzenica ma urodziny i zażyczyła sobie jebany pociąg z tymi jebanymi psami za 300. To jest marzenie jej. Wujek musi być najlepszy, nie? Jak się kurwa nazywa ta baja z psami pierdolonymi? I patrol? Na pewno nie w tym miesiącu, bo już jest koniec i pewnie nie w następnym, nie wiem. Ja nie robię często challenge, żeby się nie znudziły, ale mam już plan na nowy challenge, ale na pełnym item shopie, od zera. Taki wiecie, na pełnej kurwie, że mam jakiś, nie wiem, item shop do mam już kurwa pomysł na challenge, taki, że kurwa, może nawet w następnym miesiącu zrobimy, zobaczymy, czy będą jakieś premiery gier, czy będę miał czas, no bo wiesz, ale mam jakiś plan, nie? 8 minut.
Ta. Ciembi, czy ty nie zalałeś tam panny i nie masz Kidosława? Idź, kurwa, uśpij dziecko do snu. Pokaż mu, jak się robi medale konne. Niech Kaszujat wie, co ojciec robi i niech będzie z ciebie dumny. No to super, kurwa, życie. Fajnie jest mieć dzieci w wieku 19 lat. Piękna sprawa. Ja na takich ludzi płacę, kurwa, podatki. To jest najgorsze. No i git, kurwa, 7-5 level. No i gituba. Taka se w sumie. Powiem ci, no okej, no każdy boost, każda statystyka na plus jest no na plus, nie? I tyle. Trochę więcej nawet nie mam, więc gitara.